Witam, witam serdecznie, drogie, kochane skorpionki, i dla Was już czytanie na drugą połowę lata. Tak, wiem, akurat wyszło, że jesteście ostatni, ale zrobiłam teraz miks w tym właśnie czytaniu, żeby to nie było po kolei i chyba tak będzie nawet, wydaje mi się, że uczciwie, <laughs> jak będę te miksy robić. Robię to na raty, ponieważ już mówiłam to przy każdych innych znakach, które już zrobiłam, ponieważ u mnie też się wiele bardzo dzieje w życiu takim osobistym. Mam bardzo ogromne zmiany w swoim życiu związane z przeprowadzką, z remont-, najpierw z remontem, za jakąś tam chwilę z przeprowadzką, więc do października mam nadzieję, że się z tym wszystkim już tak finalnie uporam i wtedy już wrócę z powrotem do takich obrotów, więc będziemy się spotykać na pewno trochę rzadziej, ale te ważniejsze takie czytania oczywiście będę dla Was robić. No i wtedy, kiedy po prostu mnie tak coś popchnie, bo wiecie, ja czasami jak nie mam nic takiego, nazwijmy to codziennego, na czym muszę się skupić, to czasami mnie tak najdzie, że po prostu muszę usiąść tutaj, coś zrobić, bo gdzieś mi się coś przyśniło, czy coś przyszło i, i wtedy to robię. Więc kochani, wybaczcie, dziękuję Wam za Waszą cierpliwość i właśnie chciałam Wam podziękować, drogie skorpiony, że czekaliście, że czekacie, że nie uciekacie stąd, że nawet przybywacie, bo tutaj mm, co chwila jakieś nowe osoby przybywają, więc też mogłyby sobie pomyśleć, no tak, ale tu się nic nie dzieje na tym kanale. Kochani, dziać się będzie, oczywiście będzie się dziać, ale też nie z jakąś tam pompą później, mimo wszystko, bo jak wiecie, ja nie robię filmików tylko po to, żeby sobie zatykać dziurę w oglądalności, w subskrypcjach, w lajkach, w jakichś tam cudach na kiju, bo yy, chcę, żebyście tutaj byli po prostu, dlatego, że tego chcecie, dlatego, że tutaj trafiliście, a nie dlatego, że ja się gdzieś tam próbuję mocno do Was wpychać butami, tak? Wszystko się dzieje swoim torem i ja wychodzę z takiego założenia. I teraz informacja, kochani, dla tych, którzy być może, bo najwięcej osób do Was, do mnie trafia w połowie już z poleceń, a w połowie jeszcze tutaj z kanału. Poznaję Was cały czas, świeże osoby. Więc jeśli ktoś ma ochotę się ze mną spotkać na takim prywatnym czytaniu, nie żebym się reklamowała, od razu to mówię, tylko chcę zaznaczyć, że przy tym właśnie tutaj braku obecności moim takim, powiedzmy, na tym kanale non-stopper, żebyście wiedzieli, że na to znajdę zawsze czas, ponieważ wiem, jak bardzo ważne macie sprawy swoje osobiste, jak bardzo prosicie potem o jakiś tam właśnie kontakt i czytanie i właśnie wybraliście mnie przecież spośród iluś tam osób. W związku z powyższym czuję się zobowiązana też i, a wiecie, że wiem, to już jest wiedza, a nie wiara, że nie ma przypadków, więc nie ma przypadku, że chcieliście do mnie tutaj przyjść na takie czytanie, w związku z tym zawsze ten czas znajdę, przy czym to nie będzie takie po prostu just like that, że za godzinę, Ale jestem w stanie się z Wami jakoś tam w ciągu najbliższych dwóch, trzech dni, maksymalnie czterech, staram się ten czas dla Was znaleźć, bo to też ja muszę być na to przygotowana, a nie tylko po to, żeby usiąść, odbębnić, bo to no nie, nie tak, ok? Więc tutaj jeśli macie ochotę, bo jeszcze się wahaliście albo tak będziecie czuli, zapraszam, jeśli nie, no to i tak to nie jest informacja dla Was wtedy, kochani, więc widzimy się tu na kanale. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję cały czas za Waszą cierpliwość, za to, że tutaj jesteście, za te łapki, subskrypcje, komentarze, udostępniania. No i oczywiście tym osobom, które chcą wspierać kanał albo też stawiają mi kawę. Oczywiście w opisie filmu macie i namiary do mnie, i też tutaj link do Buy Coffee, czyli inaczej postaw kawę. Więc jeśli tutaj ktoś jest, to zapraszam. Jeśli ktoś tutaj już to zrobił, to też bardzo serdecznie za to dziękuję i bądźcie cierpliwi, ja z Wami cały czas będę i to nie, że ja tutaj z Was rezygnuję, czy z tej pasji swojej i miłości do tarota, absolutnie, tylko po prostu prywatne rzeczy mi nie pozwalają na taki spokój nawet momentami. W związku z tym tak to czasami bywa, zmiany są. No właśnie, ale dlaczego zrobiłam właśnie to czytanie połowa lata? Bo poniżej, jak sobie zjedziecie, to macie czytanie na całe lato. Bardzo ciekawie, bo możecie sobie zajrzeć, jeżeli tam nie byliście, a jak byliście już miesiąc temu czy dwa, to sobie nawet możecie przypomnieć, bo właśnie dlatego, że u mnie te decyzje, różne zmiany, różne takie mm, y, sytuacje, które się wydarzyły w życiu, zmieniły też moje postrzeganie i moje podejmowane decyzje, co też zmieniło moją drogę w życiu. W związku z tym stwierdziłam, że bo przecież my mamy wolną wolę i to my przecież decydujemy. Ja może czasami na przekór, może wy też czasami na przekór tej drodze, a może właśnie akurat z prądem tej drogi, no każdy inaczej. Ale ja stwierdziłam, że skoro u mnie się coś tam przewachlowało, nazwijmy to kolokwialnie, to być może u was też po miesiącu, po dwóch nagle się coś mogło zmienić w sposobie myślenia, postrzegania, czucia, działania i tak dalej, czy podejmowanych decyzji. W związku z tym stwierdziłam, że muszę zrobić to czytanie, żebyśmy mogli zobaczyć i wy, żebyście mogli zobaczyć ewentualne zmiany, które mogły się tutaj pojawić podług tego czytania na cały rok, bo tam było czytanie, co ci przyniesie lato. I chyba Nostradamusa zrobiłam na lato, z tego co pamiętam, bo to są takie dosyć trudne karty, więc ja go robię raz, dwa, trzy razy w roku może w ogóle, więc postanowiłam go zrobić właśnie na lato. Więc zerknijcie sobie. No i drogie kochane skorpiony, pamiętajcie, że jeszcze jest aktualny wasz horoskop urodzeniowy. I nie mówię to po to, żeby to reklamować, tylko po prostu bardzo się to cieszy jakąś tam popularnością. Przynajmniej w moim odczuciu dla mnie to jest po prostu niesamowite. I dlatego zrobiłam drugą serię, czyli horoskop urodzeniowy od urodzin do urodzin. Zaczęłam oczywiście od barana, od barana dwudziestego pierwszego marca, tak się zaczyna okres astrologiczny i tak każdy znak po kolei. Tamten rok się zakończył, zaczęłam znowu baran, byk, bliźnięta, rak. Teraz jesteśmy w lwiątku.
i tak dalej. Ale do Skorpiona jeszcze trochę mamy czasu, więc Was jeszcze obowiązuje ten se-, te, ta seria pierwsza, więc jeśli wejdziecie w playlistę i poniżej zobaczycie e, seria pierwsza i seria druga, trochę inny obrazek jest takim, z taką skorupką orzecha, to tam jest jeszcze aktualny dla Was horoskop, bo Wasze urodzinowe horoskopy dopiero się będą, em, że tak powiem, robiły wtedy, kiedy przyjdzie czas na urodziny dla Skorpiona, prawda? Więc zerknijcie, jeśli macie ochotę, a ja już przechodzę do tego czytania krótko, na temat, kochani, tak żebyście sobie zerknęli po jakąś dawkę informacji, może zastrzyku energii. Teraz te wszystkie znaki, które tutaj już wystawiłam, to już mam cudowne komentarze, tak, potrzeba mi było postawić mnie na ziemię. Czasami jest to cukierkowe, a czasami to nie jest cukierkowe i ja nie zamierzam być ym, tylko cukierkowa, dlatego żeby tutaj upiększać Wam ym, życie, tylko po to, żeby Was ukierunkowywać, żeby to życie było piękne, dlatego że sami je takie stworzycie. No dobrze, kochani, to poproszę o przekaz dla Skorpiona na drugą połowę lata bieżącego roku. Na drugą połowę lata bieżącego roku dla Skorpionów. Poproszę, aby karty mi pokazały, cóż mam przekazać. Skorpionki. Energia główna. Sprawy uczuciowe, bo tak sobie to króciutko podzielimy. I na końcu rada. I sprawy zawodowe. I na końcu rada. Ok. Mam nadzieję, że to dosyć widać. Tak. Dobra. Rada, wskazówka, tak? I tutaj dołożymy sobie do tej energii głównej, bo tak robię yy, od samego początku, tak żeby ją jakoś uzupełnić. Yy, niech ta ogólna energia będzie taką naprawdę bardzo przodującą. Tutaj mamy kartę wisielca, czyli takiego spokoju, odprężenia, takiego dobrowolnego odpuszczenia niektórych spraw i tematów. Yy, takiego naprawdę na takim poziomie i myślowym, i emocjonalnym, ale też po to, bo być może dojrzycie coś, bądź przyjdzie coś do Was, kochani, z innej perspektywy. Zobaczcie, arcykapłanka, no właśnie, czyli zajrzyjcie trochę do środka, do siebie. Być może macie jakieś e, pytania, na których nie znacie odpowiedzi. Być może nie wiecie, co macie zrobić. I to jest bardzo częste. Boże, co ja mam zrobić? I nie ma. Więc bardzo często, y, ja to stosuję oczywiście, już mając jakąś tam wiedzę na ten temat, y, pytam samą siebie, a dokładnie mówiąc swojej własnej podświadomości, bo my mamy to światło w sobie, my mamy te odpowiedzi w sobie. Więc możecie tak też to stosować poprzez medytację, te, zadawać te pytania, jakie mam kroki poczynić.
Wiadomo, że to nie jest takie zero-jedynkowe, że dostaniecie na, na piśmie stempel i w ogóle cały list z opisem, ale gdzieś tam coś was do czegoś natknie. Arcykapłanka mówi o takiej tajemnicy, ale też o intuicji, o, o takim nieuzewnętrznianiu się, tylko właśnie schowaniu się gdzieś do środka wewnątrz siebie. Żyjecie codziennością, tak jak my, każdy, jak każdy z nas, to, to życie w tym trzy D, które tutaj mamy, po prostu ono nas wykańcza, uważam, bo to nie jest takie życie, jak kiedyś było. Jak ja nawet pamiętam, a jestem rocznik siedemdziesiąty ósmy, więc y, ja pamiętam, jak moi rodzice funkcjonowali. To nie było to, co teraz się dzieje. Po prostu ten konsumpcjonizm, to, to, to wszystko to jest, to, to wykracza poza jakikolwiek, to, to się, to się już tak rozpędza, że ja nie wiem, w którym momencie to zacznie hamować, albo jeżeli nie zahamuje, co z tego będzie. I to jest dla was taka informacja, drogie skorpiony, żebyście właśnie się zatrzymały i trochę podumały w środku, co chcę robić, co jest dla mnie ważne, w którą stronę chcę iść, dlaczego mam takie pytania i dlaczego nie wiem, jakie są odpowiedzi. Bo wiecie, ja dużo odpowiedzi już mam i znalazłam je nie tylko w książkach, no głównie w książkach, tak? Ale też z własnej praktyki, z własnych doświadczeń, z jakichś tam własnych takich, wiecie, no, namacalnych historii, które gdzieś mnie dotykają, albo mnie, albo gdzieś wokół, nawet waszych historii, które znam z czytań prywatnych. I, ale ciągle tych pytań jest i do końca życia będziemy sobie zadawać różnego typu pytania. I wy macie sobie takie pytania zadawać, ale przede wszystkim macie się wyciszyć, macie odpocząć, macie się przyjrzeć sobie, otoczeniu swojemu, swojemu domu, pracy, ludziom, zastanowić się, co jest dla was ważne. Mało tego, mam takie przeczucie, że dużo skorpionów w ogóle budzi się społeczeństwo. To w ogóle nie jest dla mnie, wiecie, ja się zajmuję, interesuję się tym od dziecka, bo u mnie w domu ten temat był, więc to nie jest dla mnie, tylko że wtedy nie miałam kart, tylko w popcornie musiałam sobie wyciąć albo y, karty klasyczne, bo od tego gdzieś tam też zaczynałam, bo karty, wiadomo, zwykłe, pokerowe są, były zawsze, w cudzysłowie mówię zawsze. No ale są to rzeczywiście pierwsze karty, jakie, jakie, jakie można gdzieś tam w historii znaleźć. Więc kochani, o, mój piesek mi tutaj śpiewa, więc kochani, i mnie przez to, przez to mnie mój piesek wybił. Poczekajcie, włączę pauzę, bo muszę mojego pieska wypuścić. Już, kochani, jestem, przepraszam, ale wracając do mojej myśli, bo myśl mam cały czas w głowie. I ja gdzieś w tym po prostu byłam, ale sam temat ten to było tabu, żeby zdobyć jakąś książkę. Ja mamie podkradałam kabały, jakieś tam, skądś ona to tam na szczęście jakiś wykopalisk pewnie miała, nawet nie wiem. Yy, moi drodzy, Ale to było trudne. Dzisiaj się społeczeństwo przebudza. Dzisiaj tarot, zauważcie, on już jest wszędzie, w każdym... Ja uwielbiam seriale i filmy też, ale seriale też. Już nie wspomnę, gdzie nie widziałam, w jakim serialu po prostu gdzieś. Nawet jakiś taki był program o tych gwiazdach, Doda, coś tam, pamiętam, też była u, u tarocistki. W każdym serialu jest jakieś liźnięcie tematu, pójście do wróżki oczywiście, czego ja nie lubię, jeśli chodzi o, o mnie, ja nie jestem żadną wróżką. Ehm, natomiast ten tarot stał się codziennością. Już dzisiaj wiemy, że to nie jest takie po prostu sobie, o, ktoś sobie coś wymyślił, że to jednak ta historia się ciągła za tym i w końcu to dostało, tak jak wiecie, tak jak Tesla, który był niedoceniony, dzisiaj wszyscy go, <laughs> wszyscy znamy jego, kto to był, prawda? A był uznawany za szaleńca, spał po dwie godziny dziennie. E, e, więc kochani, e, więc dzisiaj to jest docenione, tak samo jak i rozwój, rozwój naszego umysłu, naszej podświadomości, czym jest podświadomość, co to w ogóle jest. I tak dalej, i tak dalej. I dzisiaj mamy do tego dostęp i to już nie jest jakieś tabu. To już nawet wstydliwe nie jest, tak? I ja mam wrażenie, że wy skorpiony i w ogóle dużo osób, bo do tego zmierzam, że w ogóle społeczeństwo się na szczęście przebudza, pewnie to będzie jakiś proces znowuż ileś tam lat, dziesiątek, nie wiem, może mnie już nie będzie na tym świecie, ale wy też tutaj, bo już chcę postawić tą wisienkę na torcie, idziecie w tym kierunku. Ja nie mówię, że to będzie tarot akurat, tak? Ja nie mówię, że to będzie tarot. Ale jeśli byście się chcieli uczyć tarota, no to ja stworzyłam taki dziennik tarota, gdzie można się uczyć od jednej do trzech kart codziennie sobie wyciągać i interpretować i, i tak dalej, i tak dalej, więc piszcie, ewentualnie dam wam jakieś tam namiary, bo ja to po prostu zaprojektowałam, jestem, jestem właścicielem tego projektu, ale drukuję i sprzedaję to po prostu Amazon. Natomiast do czego zmierzam? Że idziecie w tą stronę. Nie wiem, może się interesujecie jogą, parapsychologią, może duchowością, może U F O, może reinkarnacją, może numerologią, może chirografią. Dobrze powiedziałam? Chyba tak, tak? Nauka czytania z ręki. Czy, czy jeszcze nie wiadomo czym, czy runami, czy jakimiś jeszcze innymi symbolami, czy jakimiś, jakąś, jakimiś chińskimi tematami, które też są z, z tym związane, takimi dywinacyjnymi. Więc widzę tutaj, że ten spokój jest wam potrzebny, bo być może macie w sobie taką smykałkę, macie chęć, ale to społeczeństwo, ta gonitwa, ten konsumpcjonizm, a co kto powie, a co kto gdzieś, a co kto jeszcze was tutaj blokuje. Więc macie się zastanowić nie tylko nad swoim życiem, ale właśnie też nad tym, co chcecie w tym życiu robić. Dosłownie. No ale zobaczmy w takim razie, o co chodzi w sprawach uczuciowych, bo wam nie będę aż tyle gadać, bo mnie po prostu tutaj za, za, zamordujecie za chwileczkę. Kochani, w sprawach uczuciowych, jeśli chodzi o tą główną energię, no to ewidentnie jest pokazane, że tutaj są jakieś lęki. Dla niektórych jest to, słuchajcie, mm, Powiedziałabym, że może takie spauzowanie, bo się zastanawiacie, co dalej z waszym związkiem, chociaż jest dużo tutaj relacji, które będą się zacieśniały niż rozluźniały. Dużo jest tutaj związków, które dopiero się będą tutaj wieńczyły, bo widzę tutaj dosłownie zaręczyny, śluby, poczęcie dziecka bądź narodziny dziecka w tym okresie jeszcze letnim, absolutnie. Chociaż jest to podszyte jaką, jakimś strachem. Ja nie wiem, dlaczego my jesteśmy przez te wszystkie paradygmaty, które są nam wpajane, które będzie trudno wyczyścić z nas, to jest po prostu takie ciągłe lęki. Lęki przed tym, że mam mieć dziecko, jak ja sobie poradzę, lęki przed tym, że mam iść do pracy. Co to znaczy mieć lęki? Żeby iść do pracy, żeby mieć dziecko, żeby założyć rodzinę, żeby wziąć ślub. Co to znaczy? To jest takie po prostu wpajane jedno przez drugie w każdych filmach, że Boże, stres przedślubny. No to tak samo jak stres przed lekarzem, stres, kto to wymyślił? Przecież to my sobie nadajemy ten stres, właśnie o tym myśląc. Więc tu widzę takie po prostu obawy, więc dużo związków dopiero będzie się właśnie zawiązywało, zacieśniało, ale też wiele związków może się rozluźniać pod, pod kątem takim, że być może było jakieś spięcie, być może były jakieś niejasności, być może wy byliście niepewni, ale na szczęście to będzie odpuszczało, ponieważ tutaj do, dojrzycie jakąś stabilność. No kartą rady jest karta diabła, czyli bądźcie ostrożni, ponieważ ym, no, gdzieś mogą wami kierować jakieś takie, wiecie, no niezdrowe pobudki, nie wiem, być może jest to związek tylko z rozsądku, czyli kasa i tak dalej, być może jest to związek tylko dla takich uciech, nazwijmy to, być może jest to związek tylko dlatego, że gdzieś tam tak pasuje, czy tam nie wypada, czy wypada, czyli takie no złapanie, danie się złapać w jakieś sidła. Więc macie się nad tym wszystkim zastanowić, drogie skorpiony, na jakim jesteście teraz etapie, bo was jest tutaj dziesiątki, więc nie jestem w stanie dla każdego to tutaj zinterpretować, ale bądźcie ostrożni to na pewno, nie dajcie się usidlić, miejcie swoje zdanie, miejcie swoją przestrzeń, rozwijajcie się, czy jesteście w związku szczęśliwym, czy tam z, z, z jakimiś trudnościami, które się pojawiają, czy dopiero ten związek się buduje, bądźcie w nim szczęśliwi sami ze sobą przede wszystkim, bo inaczej nie będziecie szczęśliwi w związku. Natomiast trudności większych nie widzę, bo tak jak mówię, myślę, że te trudności to są raczej za wami niż przed wami, ale to wszystko znowuż może się zmienić za miesiąc czy za półtorej, ponieważ znowuż wszystko zależy od tego, jak wy to wszystko zinterpretujecie, jak przemyślicie. Jeśli chodzi o singli, to powiedziałabym, że single niech będą ostrożne, jeżeli nie chcą się pakować w związek, a jeśli się, a jeśli chcą taki związek sobie tutaj założyć, gdzieś tam kogoś spotkać, mają taką rzeczywiście możliwość, bo będą takie możliwe możliwości się gdzieś tam czyhały. Zresztą są wakacje, to jest takie, nie chcę być właśnie stereotypowa, bo są wakacje. Nie, bo w zimę też można się po, po kogoś potknąć oczywiście, ale tutaj rzeczywiście bardziej to może sprzyja temu, że podróżujemy, więcej wychodzimy, więcej gdzieś tam tych ludzi widzimy. Tylko bądźcie ostrożni, żebyście właśnie nie dali się usidlić albo nie zmyliło was, nie wiem, czarujące zachowanie, pieniądze, impreza, jakieś takie, nie wiem, No coś, co jest po prostu aż po, wyciągnięte z najlepszego romansidła, tak? Bądźcie ostrożni, o tym mówią karty, ok? Natomiast jeżeli em, chcecie sobie tylko po, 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 ym, pobaraszkować, proszę bardzo, tylko bądźcie przy tym ostrożni. E, Ok, a co w sprawach finansowych? Zobaczmy króciutko i na temat w takim razie. Oj, bardzo dobrze, kochani. Stabilizacja, umiarkowanie, przypływ gotówki, no ale za chwilę odpływ, go, <laughs> odpływ gotówki. No dobra, no może będziecie wydawać na jakiś dom, mieszkanie, inwestycje, podróż, przeprowadzkę może jakąś, nie wiem, ale karta wieży mówi, że tak jak przyjdą, takie stracicie, więc nie wiem, albo spłacicie jakiś dług i znowu wylądujecie gdzieś tam na przykład z takim zasobem od pierwszego do pierwszego, albo się nagłe jakieś wydatki tutaj wydarzą, albo jakieś nagłe takie zmiany w pracy, albo wy zdecydujecie, że po prostu takie zmiany są wam potrzebne. No w każdym bądź razie z finansami nie będzie źle, bo coś tutaj do was przyjdzie, ale za chwilę będzie sinusoida w dół, więc od razu mówię, jakaś będzie nagła dla was zmiana, która może się wiązać z tym, że stwierdzicie, że wy macie w nosie tak ciężko pracować, bo radą jest właśnie nie pracuj tak ciężko, nie bierz wszystkiego na swoje barki, nie próbuj robić więcej niż możesz robić, a na dodatek nie zawsze jest to adekwatne co do pieniędzy. Więc jeżeli uda wam się wziąć jakiś kredyt, pieniądze jakieś dodatkowe, znowu moje pieski, czy jakieś inne takie dodatkowe środki, gdzieś tam wam się coś uda, czy kupić mieszkanie, czy właśnie wziąć jakiś kredyt, bo tutaj ewidentnie widzę jakieś spełnienie finansowe i taką stabilizację, czyli może gdzieś tam sobie coś wyregulujecie pod kątem finansowym i zawodowym, no to za chwilę będzie jakieś tąpnięcie, więc tak, po pierwsze to bądźcie oszczędni z tymi finansami, z tymi wydatkami, a po drugie miejcie jakąś alternatywę, rozglądajcie się i znowu wracam do tego wisielca, rozglądajcie się, myślcie, przeanalizujcie, obejrzyjcie to jakby trochę z drugiej perspektywy. Może potrzeba wam jest odpoczynku, może, a nawet na pewno, a może potrzeba jest wam urlopu, może jeszcze nie byliście, idźcie. Nawet jeżeli macie wydać na to pieniądze, które tu są pokazane, później będziecie trochę zaciskać pasa, bo jest pokazany ten spadek na pewno taki, taki finansowy, ale też jakaś drastyczna zmiana, coś się może wydarzyć, albo w waszej pracy, albo po prostu was samych, że wy nagle po prostu zrezygnujecie z tego, co robicie i będziecie chcieli zrobić zupełnie coś innego. No ogromne zmiany też są u was, kochani. I oczywiście nie będzie to rezonowało ze wszystkimi tutaj skorpionami, które tutaj są. Ale może każdy coś z tego właśnie wyciągnie. Ja stworzyłam jeden obraz, a wy ten obrazek możecie jak puzzle podzielić i z tego obrazu wziąć jakieś po parę puzli i przeanalizować. Zawsze może to w czymś pomóc, prawda? Więc miejcie to na uwadze. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz za Waszą aktywność. Bardzo serdecznie witam wszystkie nowe osoby, a swoich starych tutaj widzów Bardzo serdecznie też pozdrawiam i dziękuję za wytrwałość, za cierpliwość tutaj bycia ze mną. Jest to dla mnie bardzo ważne i już Wam dziękuję z góry za Wasze cudowne komentarze. Jesteście cudowni, cudowni. Piszecie, co czujecie, czy to z Wami rezonuje, jaką macie sytuację. Po prostu to jest niesamowite, bo ja mam takie wrażenie, że ja jestem w Waszym życiu, choć każdy z was, was jest, ma inne życie <laughs> na pewno, ale jest to taka, taka integracja, taka emocjonalna w moim odczuciu, jak czytam te komentarze, a wiecie, że czytam wszystkie, bo każdemu z Was odpisuję. Wszystkiego dobrego życzę i bądźcie cierpliwi, na pewno niebawem się zobaczymy. Pozdrawiam Was cieplutko, pa pa.